Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się dzisiaj dla Was, kochani, horoskop dla baranów zodiakalnych, ascendentalnych, w słońcu, w księżycu, jeśli macie ten znak. Zapraszam bardzo gorąco do wysłuchania. Zaczynamy od tarota, główne sfery życia, ale oczywiście karty anielskie na koniec dopowiadające. Zaczynamy od decydujących wydarzeń w miesiącu grudniu. Zaczynamy decydujące wydarzenia dla barana. O, pokazał się baran. Decydujące wydarzenia. Tutaj, moi drodzy, zakończycie trudne sprawy na pewno w tym miesiącu. Dobiega końca pewien trudny, ciężki etap w waszym życiu. Coś się wyjaśni. Możecie otrzymać jakieś zaproszenie od młodego człowieka, prezent, niespodziankę. Będziecie się gdzieś spotykać, ale tutaj trudny czas się kończy. Na pewno będzie dużo obowiązków, ale też bardzo dużo dobrych wiadomości. Rozwijacie się, idziecie do przodu, ale też zakończacie trudny etap w waszym życiu i to jest najważniejsze. Dobrze, zobaczmy, co w finansach. Finanse dla barana. W finansach. Och, te finanse. Finanse, moi drodzy, tutaj na pewno troszkę zagrożone, ponieważ szykuje się prawdopodobnie jakaś podróż z kobietą do kobiety. Będą jakieś zmiany w finansach. Możliwe, że tutaj będziecie przeznaczać na jakiś cel, może to być związane z podróżą, ale też uważajcie, bo tu na pewno nadszarpniecie swój budżet. Będziecie chcieli powrócić gdzieś, moi drodzy, w miejsce, w którym byliście na pewno. Te finanse będą, oczywiście, że będą, na pewno, ale będą wydatki. Moi drodzy, zobaczmy, co w pracy. Co w pracy dla barana. Praca. Jak tu się przedstawia? W pracy, jak to, moi drodzy, w pracy jest tej pracy dużo, być może macie jakieś zawody związane z przemieszczaniem się, z podróżami, z finansami. W pracy będzie dużo radości i takiej sympatii. Możliwa jakaś y, uroczystość, może to być y, oczywiście y, świętowanie y, z współpracownikami, z pracownikami na koniec y, roku. Mogą to być jakieś y, wigilie y, firmowe, jakieś świąteczne spotkania. W pracy będzie bardzo dobrze i dużo radości. Będziecie planować nawet, moi drodzy, w pracy jakiś wziąć urlop i oczywiście gdzieś wyjechać, prawdopodobnie.
No dobrze, zobaczmy przyjaciele, znajomi. Co tutaj w grudniu dla barana? Przyjaciele, znajomi. No tutaj jest duża zmiana. Wśród znajomych, wśród przyjaciół jest transformacja. Jest poczucie, moi drodzy, takiego przygnębienia, troszkę przemęczenia. Możliwe też, że będziecie odseparowani od pewnej ilości osób, znajomych, ale tutaj szykuje się, moi drodzy, kobieta. Będziecie spędzać więcej czasu w grudniu z kobietą. Także i razem wspólnie planować i wydawać pieniądze. Idzie zmiana, moi drodzy, i waszym przyjacielem, waszą najbliższą przyjaciółką to będzie oczywiście kobieta, która jest naprawdę bardzo stabilna finansowo. No ciekawe, co w uczuciach, moi kochani, wyjdzie tutaj? Uczucia, emocje dla barana na grudzień. Uczucia. No tutaj, kochani, jest tak. Uczucia są niby stabilne, jest rodzina pokazana, jest oczywiście dom, ale mogą być jakieś sprzeczki, moi drodzy. Będzie za dużo obowiązków tutaj, także w uczuciach, moi drodzy, trzeba rozmawiać, współpracować ze sobą, działać, tak? Bo mogą być jakieś sprawy zamiatane pod dywan i na przykład sprawy wyskakują jak królik z kapelusza i na raz, moi drodzy, o czymś sobie przypominamy, czegoś nie załatwiliśmy i o błahy powód jest kłótnia. Także tu uważajmy. Co w rodzinie teraz? Tak naprawdę teraz mamy rodzinę, dom. Co w rodzinie u barana? W rodzinie, moi drodzy, szykuje się bardzo dobrze, bo oczywiście, zobaczcie, jak to wyszło. W finansach duże wydatki z podróżą i tutaj rodzina, szykujecie się do podróży. Będziecie mieli na to środki finansowe. Tutaj w domu nowe pomysły na biznes, na jakąś współpracę bardzo dobrą. Będziecie gdzieś wyruszać w grudniu, w podróż daleką. Będziecie korzystnie coś kupować albo sprzedawać. Grudzień będzie bardzo dobry miesiąc dla rodziny. Także dla Was jest wspaniale. Mimo wszystko, że tam wychodziły, moi drodzy, wydatki, to Wy na te wydatki będziecie mieć środki.
Co w zdrowiu? <clears throat> W zdrowiu lepiej, poprawa, ale uważajcie na układ krążenia, bo mogą być jakieś sprawy krążeniowe, może być albo za niskie, albo za wysokie ciśnienie, ale tutaj, moi drodzy, też podwójne narządy. Na pewno y, takie narządy jak oczy, uszy, ale też mogą być na przykład kolana albo nereczki. Uważajcie, możecie zmieniać y, lekarza czy przychodnie w grudniu, ale ogólnie zdrowie nie będzie złe, będzie lepsze jak do tej pory, ale na te aspekty, co powiedziałam, uważamy. No i kochani, zwracamy uwagę tutaj na co w grudniu, na co zwrócić uwagę powinien baran. Na co? Na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim na rozmowy. I na rozmowy może z dziećmi, możliwe, że rozmowy z kobietą, to może być twoja matka, to może być twoja żona, ale przede wszystkim trzeba się skupić, moi drodzy, na rozmawianiu też z, nie tylko z rodziną, ale z samym sobą. Baran powinien porozmawiać. Czego on tak naprawdę oczekuje od życia, od losu, żeby był szczęśliwy. Także tutaj zwróćcie uwagę na to, żebyście nie tylko byli w dobrych kontaktach z rodziną, ale moi drodzy też, żeby wasze życie było spełnieniem i takie spełnienie waszych marzeń musicie zacząć ze sobą się dogadywać, musicie siebie lubić, musicie spełniać też dla siebie coś, nie tylko dla rodziny, ale też spełnienie marzeń dla was. Także zwróćcie uwagę na siebie. No i oczywiście tu, moi kochani, prawdopodobnie będzie to spełnienie marzeń, na pewno będzie to spełnienie marzeń dla Was. Możliwe, że wybierzecie się gdzieś w piękne miejsce, gdzieś nad wodę. No tutaj u barana jest jakaś piękna podróż w grudniu. Także dobrze. I na koniec jeszcze karta anielska, która dopowie ten horoskop, dopełni poświęcenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu i nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo i czyn na tym, by osiągnąć wymarzony cel. Nie ma nic potężniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważą czysty Yy, blask Twojego poświęcenia, czy to w związku, w, czy w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w Twoim życiu. Pamiętaj, by poprosić anioły o pomoc, jeśli Twoje intencje służą najwyższemu dobru. Anioły z pewnością Ci pomogą. I afirmacja: jestem wierny swoim wizjom. I o tym ja mówiłam, aby spełniać też swoje marzenia. Dobrze, kochani, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę samych wspaniałości, wesołych świąt, radosnych i oczywiście wszystkiego dobrego w grudniu.